Spójrzcie na las. Piękny las. Tutaj widzę, coś ryło strasznie. Nie wiadomo, czy grzyba nie było. I spójrzcie tutaj. Przy ślimaki wyjedzone, ale ślimaki to nie przeszkadzają. Tutaj widzę jeszcze jednego. Spójrzcie. No, nóżka miękka. Ale ten mnie dziwi. Zastanawia. Zobaczcie. Trzy złączone. Już na pewno wyżarte przez robaki, ale do kolekcji. Zaraz wam pokażę, pokażę następne.
Tutaj jest jeden.
Piękny las. Spokojnie. Cisza. Coś dla Janka. Jak zwykle katar. Na to nie mam wpływu. Tam mam samochód za pięćdziesiąt metrów. Zaraz zobaczymy, czy coś jest. Tutaj po drodze. No patrzcie. Spójrzcie. Ładny. O, mamy następnego, patrzcie. Spójrzcie. Dzisiaj nie zrywam, bo już mam tego pełno. Ale lubię sobie pochodzić po lesie w ciszy, spokoju. O, patrzcie. Tam. Ojej, tutaj patrzcie. Nie będę go wyrywał. Spójrzcie tutaj jeszcze, moi drodzy.
Ładne. Tutaj następny. Tutaj następny. Piękny. Strasznie podoba mi się ten kolor tych grubasków. Tutaj nie ma nic. O, spójrzcie. Jaki piękny grzyb. Piękny. Tutaj nie ma nigdzie? Nie. Dobra. To widzimy się na podsumowaniu z dzisiejszych znajdek. I zapraszam na kolejne filmy. I dziękuję za subskrypcję. Jankowi też Ci dziękuję, Żyj z Pasji, za pomoc, jaką mi udzielił. Na pewno będę miał kontakt z Jankiem. My akurat dogadujemy się dobrze. Będziemy wspólnie działać. No nic.
Mam następnego tutaj. Proszę bardzo. Kozaczek ładny. Duży. Spróbujemy go wykręcić. Ślicznie. Zdrowisieńki. O, tam widzę jeszcze jeden jest. Piękny. O, dwa nawet tutaj są. Zobaczcie. Piękne dwa. O. Jest wykręcony. Jeden. I, i drugi. Piękne. Zobaczcie. Trzy sztuki. Widać? Oj. Piękne. Mamy następne. Tutaj ładne. Proszę bardzo. Tu są chyba zrośnięte. O! Ładne. Grzybnie zasypać. Zobaczcie.